Zauważmy, że Paweł to wszystko mogę w nim umieszcza w długim podsumowaniu całego listu, gdzie dziękuje i docenia wsparcie materialne udzielone mu przez Kościół w Filipi. Z jednej strony wybrzmiewa to, że to oczywiście Bóg zaspokaja każdą potrzebę człowieka. Ale z drugiej strony wydaje się, że w pewnym sensie, w pewnym zakresie Boże zaopatrzenie realizuje się za pośrednictwem Kościoła, za pośrednictwem innych ludzi wierzących. Wzajemna troska i wsparcie ludzi wierzących są zatem wymiernym i namacalnym objawem Bożej obfitości. W naszych brakach możemy odczuwać Bożą obfitość, Boże zaspokojenie, trwając właśnie jednomyślnie jako ludzie wierzący w Chrystusie. Inaczej rzecz ujmując, wszystko mogę w Nim niekoniecznie jest grą solo. I tak naprawdę niewiele jest takich jednostek w historii Kościoła, które zmieniały świat w pojedynkę, bez wsparcia Kościoła.